Moja żono.
Serce moje.
Napijecie się czegoś?
Masz może wódkę? A, prawda, wy tu nie hańbicie się takimi trunkami. Masz może wódkę?
E? Ja tam prosty człowiek jestem. Hmm? E? Ja tam prosty człowiek jestem.
Uuu.
Kurwa proste. Kurwa proste.
Miau.
Kurwa proste.
Mordo ogól. Nie zawracaj mnie dupy. Mordo ogól. Dziołch nie bałamuć z buju. Mordo ogól. Nie zawracaj mnie dupy. Mordo ogól. Nie zawracaj mnie dupy. Mordo ogól. Nie zawracaj mnie dupy.
Czego tu? Nie szukamy kucharza, nie słyszałeś? Wypierdalaj!
Czarne loki splątane.
Wolniej.
Jean-Luc rzeczywiście miał srebrny medalionik, a w nim pukiel włosów pani de Bourbon.
O! Co? Ale jak to? Zdradzić mnie? Dziedzica? Z chłopem od pługa oderwanym? Zapłaci za to.
Nie wątpię, ale może wpierw to ja dostanę zapłatę za usługę nieobjętą zleceniem.
Proszę, potrącę sobie z jej posagu.
Pozbyłem się potwora, który sprawiał wam kłopoty. To był Szarlej.
Na bogów, Szarlej! A cóż to takiego?
Hmm, to coś jak krzyżówka kreta i stonogi, tylko wielkości szopy.
A, aha. No, mości Wiedźminie, nie robicie dobrego pierwszego wrażenia, ale spisaliście się, muszę przyznać. Proszę, wasza nagroda. A teraz wybaczcie, muszę porozmawiać z moją żoną.
Ponoć jakiś wielki pancerny kret podkopał fundamenty.
Żałuję, że tak się to skończyło, że temu nie zapobiegłem. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Śpij spokojnie.
Stylowa krypta, wielce dyskretna. Marzyłoby mi się takie miejsce wiecznego odpoczynku.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej rzyci klarnet.
Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem. <laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no...
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Lubię sandacza.
A boś Wiedźmin, po tym co pakujesz do tych eliksirów gówno, to dla ciebie delicje. <laughs>
Wiedźmin? Nic nie mówiłeś, że to Wiedźmin.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały groch rzucać, tylko na żywca biorą. Albo na robale, ale niechętnie. Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, że sam bym zeżarł.
No nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
To moja sprawa.
Co? Kim ty do cholery jesteś?
Wiedźminem. Lub jak zwykli tytułować mnie twoi współbracia odmieńcem albo mutantem.
Nie powinno cię tu być.
A rycerze zakonu Płonącej Róży nie powinni mordować ludzi, ani wytwarzać narkotyków.
Faktycznie nie powinniśmy. Powinniśmy bronić uciśnionych, szerzyć wiarę w wieczny ogień. Ale Radowid nas oszukał. Złamał obietnicę, wysłał braci na front jak zwykłych żołdaków, a gdy zakon wykrwawił się, rozwiązał go. Zajął nasze ziemię i skonfiskował dobra, żeby sfinansować swoją wojnę. Tych braci, którzy nie protestowali, zrobił łowcami czarownic. A tych, którzy ośmielili się sprzeciwić, uwięził lub wypędził. Została nas garstka i musieliśmy znaleźć sobie nowe miejsce w świecie.
Szczerze mówiąc, mam te wasze żale w dupie. I to tak głęboko, że trzeba by sztygara z Mahakamu, żeby się do nich dokopać. Prześladowaliście innych. Teraz to wy jesteście prześladowani. Spotkało was właśnie to, na co zasłużyliście.
Wiedźmin moralista. Zabawne. Mam wrażenie, że gdzieś cię już widziałem. Ja cię poznaję. Ty jesteś Geralt z Rivii. Ty zabiłeś Jakuba de Aldersberg!
Zgadza się. I gdybym miał się cofnąć w czasie, zrobiłbym to ponownie.
Od tego zaczął się nasz upadek! Od ciebie, ty przeklęty mutancie! No dalej! Wyciągaj miecz!
Nie krzycz. Wystarczy grzecznie poprosić. Nie możemy użyć łyżek. Nie, to nie zadziała. Szukałeś łyżki, która cię nakarmi, ale taka łyżka nie istnieje. Dlatego musimy zjeść bez łyżek. Otwórz oczy. Musisz spojrzeć na swoje odbicie. Cię nakarmi, ale tak...
To uważaj, żebym ci nie musiał ręcznie wytłumaczyć wyboru mojej żony. Dla czystej przyjemności.
I po co od razu te nerwy, przyjacielu? Czy ja ci ubliżyłem? Chodzi mi tylko o to, że twoja żona to piękna kobieta, a ty zamiast mi podziękować, to się rzucasz. Trochę ogłady.
A u naszej Janki cycuś się jak dzbanki, piczka jak doniczka, a w dupie organki.
Wiedźmin, nie?
Olgierd von Everec nie rozumiał, że nigdy nie będziemy w stanie go zastąpić.
Jego widmo kładzie się cieniem na każdym wspomnieniu pani Iris.
Moja żono. List Olgierda do Iris. Chciałbym być tak biegły w słowach, jak jestem w szabli. Szczególnie teraz, gdy wypełnia mnie zimna pustka. Widzę, jak na mnie patrzysz i widzę, jak gaśniesz. Nie potrafię ci pomóc, ale wierzę, że mogę przestać ci szkodzić. Ten list i róża są moim pożegnaniem. Zostań w zdrowiu i pamiętaj tylko to, co było dobre. Olgierd.